Cześć!
Cześć.
Cześć! Dzisiaj na specjalne życzenie taty kolekcjonera otwieramy cały boks minisów z Thora Ragnaroka. W tym zestawie jest sporo postaci, bo mamy aż 15, nie, 14 figurek do zebrania. Mamy Thora, Hulka, Lokiego, Walkirię, Mistrzunia w dwóch wersjach, Heimdala, Bruce'a, Surtura, Odyna, Scourge'a, kogoś, kogoś, nie wiem kto to jest. Co to jest za czerwony pamper? Ktoś kojarzy ten?
Mm, nie bardzo.
Później jest Miek, jeszcze w swojej zbroi i asystentka mistrzunia. No cóż, na pewno zdobędziemy Thora i Hulka i Lokiego. A co będzie z resztą, to się okaże. Zaczynamy.
Stawiam na Lokiego.
Okej.
Bardzo lubię Lokiego.
No.
No teraz Loki jest na topie, wszyscy go lubią.
Ale nie, mam Odyna.
Wow, Odyn, ale jest świetny. No tak właśnie, zapomniałam powiedzieć, bo to są bubblehead, czyli te, które mają na, y, główkę na sprężynce. Wybieraj następną. Odsuniemy, zrobimy miejsce na figurki. Jak myślisz, co tam będzie?
Jak myślisz, to...
Nie wiem, mam nadzieję, że Thor.
Okej. Ach, asystentka mistrzunia. Bardzo wredna kobieta. Ale to jest, słuchaj, 1 na 36. Świetnie. I też trzęsie głową.
Otworzę następne. Oby tu był Loki. Nie. To Heimdall.
Mhm.
Żółte oczy.
Fajna pelerynka.
Mhm. Miecz też jest fajny.
Jak się nazywał miecz? Nikt nie wie. Dobra, trzeba jeszcze raz obejrzeć.
Tak.
Proszę, następna dla ciebie. Jak myślisz? Może ty trafisz Lokiego.
O, bardzo bym prosiła.
Ja albo Hulk, albo Thor. Najbardziej bym chciała.
No, najbardziej znani, nie?
W ogóle najbardziej ich lubię.
Kogo tam masz w środku?
Dobra, nie trzymaj nas w niepewności, pokazuj, kto tam jest.
Wiem, co to jest.
Kto to?
Chyba. To jest...
Aha.
Mhm. O, bardzo nie chcę wyjść.
Nieśmiały. A więc to Thor.
Tor. Wiedziałam.
Świetnie. Tak, to jest z tej walki na arenie, kiedy musiał się zmierzyć z Hulkiem. Mm, Lubię jego hełm. Bardzo fajny.
Mm. Miecze też są fajne. By tu był Loki. O, będzie mi bardzo smutno, jeśli tu się nie trafi Loki. O, na życzenie.
No popatrz, trafiła.
Jest Loki. Jest świetny. Te jego rogi są świetne.
Już dla Moniki dzisiaj wszystko jest świetne.
Tak.
No.
Jak myślisz, że to tam będzie? Trzymam kciuki, żebyś miała surtura.
A ja Hulka.
Albo złotego myślenia
No.
No ale on jest najrzadszy.
I nie.
O nie, to pierwsza powtórka.
Powtórka.
Znowu Odyn.
Ej, nie fajnie.
No trudno.
No to pierwsza połowa z nami.
O, ale zobaczcie, Odyn jest 1 na 12, on się nie powinien powtórzyć. Zaczynam podejrzewać, że to nie jest dobrze spakowane pudełko.
O, niedobrze.
No, zobaczmy, co tam będzie dalej.
Co tu będzie w środku? Tak, znowu Thor.
No, ale Thor jest 1 na 6, to on musiał się powtórzyć, nie?
Hmm. Oj.
O, o nie, co mu zrobiłaś? To nie jest sowa.
Jaka znowu sowa?
No, trzymamy kciuki, żeby był Hulk.
No, chyba za lekkie pudełko. Zobaczymy.
Nie przewracaj, Maciusia!
Nie. To nie będzie Hulk.
Nie, co to?
O nie, to jest... To jest znowu Thor.
Thor.
O kurczaki.
Ile tych torów będzie tu? Od razu.
No i to.
Sowa.
Widzicie, prosiłyśmy w sklepie o oryginalnie spakowanego boksa i niestety takiego nie dostałyśmy. A już chyba nie będziemy tam więcej zamawiać minisów.
Ciekawe, kto będzie tu. Oby ktoś nowy.
No nie.
A niech to.
Monia, jak będziesz mówić nowy, to będą tu się powtarzać.
Kolejny Loki.
Kolejny Loki. No dobrze, proszę, twoja przedostatnia szansa.
Chyba się udało kogoś nowego.
Tak, żeby to był ktoś nowy.
Bo tak to będziemy mieć... O, to chyba ktoś nowy.
No, jest mistrzunio.
Ale on fajny.
Mhm. Ma niezłe ciuszki.
Mhm.
I fryza też ma niezłego.
Tak. Kolejne pudełko.
No, ostatnia twoja szansa. Trzymam kciuki.
Oby nie. Oby nie.
Jest Walkiria.
Ej, Walkiria. Ale ma zawziętą minę. I świetną fryzurę.
Tak. Mieczyki? Znaczy miecz i sztylet.
Proszę, ostatnie dla ciebie. Trzymamy kciuki, żeby znowu nie było powtórki.
O.
Wydawało się ciężkie to pudełko.
O, to, ch- to, to chce strasznie wyjść.
Chyba nie chce strasznie wejść.
No chyba nie.
Teraz pakowali mocno chyba.
O,
O nie.
Nie.
Kolejny Loki.
kolejny Loki. No, jak widzicie, tym razem mamy bardzo dużo powtórek.
No.
Tatuś nie będzie zadowolony.
Niestety nie.
I ta mina Lokiego. Hi, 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 hi.
No co, które Wam się podobają najbardziej z tego rozdania?
Wszystkie.
Walkiria i Loki. Mhm.
Aha, no to mi się podoba Odyn i Mistrzunio i Heimdall też jest niczego sobie.
No cóż, zbliża się niestety koniec.
Tak, na dzisiaj się z Wami żegnamy.
Mamy.
Lajkujcie,
Kujcie, komentujcie,
Tujcie.
subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem.
subskrybujcie.
Pa!